Witam wszystkich, dzisiaj pokażę, jak przyrządzić soczystą i pyszną pierś z kurczaka z grilla. Zapraszam. Jak zwykle zacznę od marynaty, więc użyję tutaj przyprawy do kurczaka firmy Prymat. Trochę ziołowej, troszeczkę pikantnej i trochę świeżo zmielonego pieprzu. Ok, wlejemy oliwę, trochę wody i teraz wszystko należy wymieszać. Teraz zabierzemy się za mięso. Trzeba tą kość tu odkroić i tą polędwiczkę tutaj. To na później sobie zostawi. Możemy usunąć resztę jakichś tłuszczy. I teraz naszą pierś z kurczaka wkładamy do marynaty. Teraz wystarczy włożyć do lodówki na mniej więcej 2-3 godziny i po wyjęciu ugrillować. Ja spadam na swoją działkę, zabieram mięso i idę grillować. Ja już jestem na swojej działce, grill jest rozgrzany. Teraz pozostało nam przełożyć mięso, naszą pierś z kurczaka na rozgrzany ruszt. Gdzieś tutaj, gdzie najmniej grzeje, będzie powolutku dochodzić. Co jakiś czas będziemy też polewać naszą marynatą, żeby nie wyschło i żeby było bardziej soczyste. Teraz można polać trochę tą marynatą. No i gitara. I czekamy dalej. Smarnę se jeszcze tutaj. Tu se brat dorzucił mięsko z Lidla. Nasze mięso jest już gotowe.
Ok, tak się prezentuje nasze mięso. Można dołożyć do tego ziemniaki zapiekane w piekarniku lub frytki. Ja tutaj mam chleb. Można również podać z sosem czosnkowym lub pomidorowym, który znajdziecie na moim kanale.